W tej lekcji pokażę Wam konwersję niejawną, czyli taką konwersję, która będzie się działa no, trochę jakby bez naszego udziału, to znaczy my nie będziemy mówić wprost, że chcemy jakiejś konwersji dokonywać, a ona i tak się zadzieje. I teraz zobaczcie, stworzę sobie tutaj zmienną, nazwę ją float, jak ją nazwę? Float cast number. I co się teraz stanie, jak ja powiem, żeby ona równała się number? Number jest intem, nie? Number to jest int, wartość tutaj jest 250, a ja teraz chcę z tego zrobić float. Czy to zadziała? Weźmy sobie to, wyplujmy na konsolkę i zobaczmy, co się stanie. No i wygląda, że tutaj się rzeczywiście dokonała jakaś właśnie konwersja. To znaczy było 250, teraz mamy 250 dalej, ale we float i to, że to jest we float, widzimy chociażby z tego, że dostaliśmy tą kropkę 0, nie? Czego byśmy nie dostali w incie. No dobra, to inny przykład. Stwórzmy sobie teraz int, który nazwiemy int cast number. I teraz ja powiem, że to będzie równe na przykład byte number. Byte number u nas to jest to ta 20 tutaj. No i zobaczmy, czy to zadziała. Wrzucę sobie to oczywiście do konsolki. No i zobaczmy. No i mamy 20, czyli wydaje się, że zadziałało. Dobra, a inaczej. Zróbmy sobie byte i znowu bez zaskoczenia nazwę to byte cast number i na przykład będę chciała, żeby, ojej, prawie dobrze, żeby to byte cast number przyjęło wartość na przykład number. No i to nam tutaj nie zadziała. A czy jeżeli my to number zmienimy na przykład do, nie wiem, do dwójki, to czy coś to zmieni? To nie zmieni, bo to nie ma znaczenia, co się pod number znajduje. Chodzi o typ. Byte jest typem węższym niż int. I dlatego taka konwersja niejawna nie jest po prostu możliwa. Konwersji niejawnej możemy dokonywać tylko w tę stronę. Czyli możemy zamienić byte na wszystko to, co jest z prawej. Czyli byte możemy zamienić na short, na int, na long, na float, na double. Ale to byte możemy zamienić, natomiast nic nie możemy zamienić na byte. Natomiast na short możemy zamienić tylko byte'a, a natomiast shorta możemy zmienić na inta, longa, float i double. Czyli chodzi o to, że ta niejawna konwersja zadziała, jeżeli zmieniamy coś, jeżeli przypisujemy, jeżeli próbujemy zamienić węższy typ na szerszy, ale nie odwrotnie. Czyli tutaj na przykład to jest int na float, bo to jest int, to number to jest int, a to jest float. Czy możemy zamienić int na float? Tu jest int, tu jest float? Jak najbardziej. Czyli jakby idziemy w prawo. Każdy z tych typów po lewej możemy zamienić na typ po prawej. W drugą stronę już to nie zadziała. A co w takim razie z tym charem tutaj? Bo ja tutaj dodałam char, a nic wcale nie pokazałam jeszcze. Ano, char jest jak short.
Czyli chara możemy zamienić na inta, na longa, na float i na double. No dobra, ale przecież char to jest pojedynczy znak, więc jak my go zmieniamy na liczbę? Ano normalnie. Już wam to pokażę na incie. Stworzę sobie taką zmienną i powiem, że ona ma być równa character. Już widzicie prawdopodobnie, do czego ja zmierzam, bo ta zmienna nazywa się ASCII. I teraz tak, nasz ten znak to jest literka A i my tą literkę A jakby przypisujemy do inta. I teraz wyplujemy to na konsolkę i zobaczycie, co nam to da. To nam na pewno da jakąś liczbę. A teraz zobaczycie jaką. To nam dało 97. A czym jest to 97? Wciśnijcie sobie teraz Alt i na klawiaturze numerycznej 97. I zobaczcie, co dostajemy. Literkę A. No bo 97 to jest kod, który reprezentuje literkę A w ASCII. Więc to, co dostaniemy przy tego typu konwersji, to jest po prostu liczba, która reprezentuje dany znak w ASCII. Na koniec jeszcze dodam jedną rzecz, że niejawna konwersja z int do float, z long do float albo z long do double może się wiązać z utratą precyzji i w takim przypadku liczba zostanie zaokrąglona. O co mi chodzi? O to, że jeżeli właśnie dokonujecie takiej konwersji tutaj niejawnie, jeszcze raz, z int do float albo z long do float albo z long do double, to tam znowu może pójść coś nie tak, w sensie możecie dostać jakieś minimalnie inne liczby niż te, których byście się spodziewali, więc po prostu miejcie to na uwadze. To będzie w notatkach pod tą lekcją.